Większość ludzi nazywa to rozsądkiem. W praktyce to elegancki sposób, żeby pozostać biednym całe życie. Fakt pierwszy. Oszczędzam, więc nie inwestuję. Najdroższa wymówka świata. To brzmi mądrze, wręcz odpowiedzialnie. Nie inwestuję, bo najpierw muszę oszczędzać. Tak mówi mnóstwo inteligentnych ludzi, którzy logicznie liczą każdy wydatek, a mimo to stoją w miejscu latami. Problem w tym, że to nie jest strategia, to paraliż. Oszczędzanie bez inwestowania to jak budowanie rakiety i nigdy jej nie odpalanie, bo boisz się zużyć paliwo. Pieniądz, który tylko leży, nie pracuje. On powoli umiera, zjadany przez inflację, opłaty i stracone okazje. Rozsądek podpowiada bezpieczeństwo. Doświadczenie podpowiada coś innego. Kontrolowane ryzyko jest jedyną drogą do skali. Ludzie, którzy myślą długoterminowo, rozumieją jedną rzecz. Czas jest cenniejszy niż perfekcyjne przygotowanie. Czekanie na idealny moment oznacza, że płacisz najwyższą możliwą cenę. Utracone lata. Nie chodzi o hazard. Chodzi o testowanie, uczenie się i działanie szybciej niż strach. Kapitał finansowy rośnie tylko wtedy, gdy pozwolisz mu się ruszyć. Stanie w miejscu też jest decyzją. Najczęściej tą najdroższą. Fakt drugi. Nie zmieniam pracy, bo to stabilne. Kult bezpieczeństwa. Stabilność brzmi jak dojrzałość, jak rozsądek dorosłego człowieka. Stała pensja, znane obowiązki, przewidywalne miesiące. Problem w tym, że świat nie nagradza stabilności. Świat nagradza adaptację. Inteligentni ludzie często mylą komfort z bezpieczeństwem. Myślą, że jeśli coś działa dziś, będzie działało jutro. To złudzenie. Najbardziej ryzykowną strategią jest stanie w miejscu, gdy wszystko wokół przyspiesza. Praca, która wydaje się bezpieczna, bardzo często ma jeden ukryty koszt – sufit. Zarobki przestają rosnąć, umiejętności przestają się rozwijać, ambicja powoli zasypia. A potem przychodzi zmiana technologii, restrukturyzacja albo nowy algorytm i nagle ta stabilność znika. Ludzie, którzy dochodzą daleko, myślą inaczej. Traktują pracę jak platformę startową, nie jak cel. Uczą się szybciej niż wymaga stanowisko. Zmienność nie jest dla nich zagrożeniem, tylko dźwignią. Bezpieczeństwo nie polega na jednej posadzie. Polega na zdolności do tworzenia wartości w każdych warunkach. Fakt trzeci. Sam wszystko zrobię. Droga samotnych i spóźnionych. To brzmi ambitnie. Samodzielność, niezależność, kontrola. Inteligentni ludzie często wpadają w tę pułapkę, bo wierzą w swoje kompetencje. I słusznie. Problem zaczyna się wtedy, gdy sam staje się religią. Wtedy postęp drastycznie zwalnia. Każda wielka rzecz w historii była wynikiem współpracy, nie heroicznej samotności.
Próba robienia wszystkiego samemu to nie siła, to wąskie gardło. Czas jest jedynym zasobem, którego nie da się odzyskać. Kiedy wykonujesz zadania, które ktoś inny mógłby zrobić szybciej lub lepiej, marnujesz swój najcenniejszy kapitał. Ludzie, którzy dochodzą daleko, myślą systemowo. Zadają jedno pytanie. Kto może to zrobić zamiast mnie? Nie z egoizmu, tylko z efektywności. Delegowanie to nie luksus. To narzędzie skalowania. Samodzielność jest dobra na start. Na dłuższą metę staje się hamulcem. Prawdziwa inteligencja polega na budowaniu zespołów, procesów i struktur, które działają nawet wtedy, gdy ty śpisz. Fakt czwarty. Nie potrzebuję mentora. Kosztowna duma. Wielu inteligentnych ludzi uważa, że skoro potrafią logicznie myśleć, do wszystkiego dojdą sami. Internet, książki, doświadczenie. Teoretycznie to możliwe. Praktycznie bardzo drogie. Mentor nie jest po to, żeby myśleć za ciebie. Jest po to, żeby skrócić drogę. Pokazać, które błędy są obowiązkowe, a które kompletnie zbędne. Duma podpowiada, poradzę sobie. Doświadczenie podpowiada, zapytaj kogoś, kto już tam był. Najlepsi gracze nie uczą się metodą prób i katastrof. Uczą się na cudzych błędach. To oszczędza lata, energię i pieniądze. Mentor to nie idol. To filtr rzeczywistości. Ktoś, kto powie ci brutalną prawdę szybciej niż zrobi to rynek. Ludzie, którzy osiągają ponadprzeciętne rezultaty, mają jedną wspólną cechę. Aktywnie szukają ludzi mądrzejszych od siebie w danej dziedzinie. Samotna droga buduje charakter. Skrócona droga buduje wyniki. Jeśli chcesz dojść daleko, przestań udowadniać, że wszystko wiesz. Zacznij szybciej się uczyć. Fakt piąty. Jestem realistą, więc nie marzę za dużo. Cichy zabójca ambicji. To zdanie brzmi dojrzale, poważnie, bezpiecznie. Inteligentni ludzie często chowają się za realizmem, bo nie chcą wyglądać naiwnie. Problem w tym, że realistyczne cele są bardzo często tylko przebranym strachem przed porażką. Jeśli twoje cele nie powodują lekkiego dyskomfortu, to znaczy, że nie wymagają rozwoju, a bez rozwoju nie ma skoku. Najwięksi gracze nie zaczynali od planów, które wyglądały rozsądnie. Zaczynali od wizji, które brzmiały niedorzecznie dla otoczenia. Realizm jest świetny do oceny ryzyka, ale fatalny do wyznaczania kierunku. Świat nie zmienia się dzięki ludziom, którzy celują w wystarczająco dobrze. Zmienia się dzięki tym, którzy mierzą absurdalnie wysoko, a potem uczą się w locie. Ambicja to nie fantazja. To decyzja, że zaakceptujesz tymczasowy chaos w zamian za długoterminową przewagę. Brak wielkich celów nie chroni przed porażką. Gwarantuje przeciętność. Fakt szósty. Nie wydaję na wiedzę, bo jest darmowa. Tania mądrość, droga ignorancja. Internet daje iluzję, że wszystko można zdobyć za darmo. Artykuły, filmy, podcasty. Inteligentni ludzie często konsumują tony informacji, ale rzadko robią realny postęp. Dlaczego?
Bo darmowa wiedza rzadko jest ustrukturyzowana, aktualna i dopasowana do twojej sytuacji. Prawdziwy koszt nie tkwi w cenie kursu czy książki. Tkwi w czasie straconym na błądzenie. Ludzie, którzy budują ponadprzeciętne wyniki, inwestują w skróty. Płacą za dostęp do doświadczenia, selekcję informacji i jasną ścieżkę działania. Nie dlatego, że są naiwni, dlatego, że liczą. Wiedzą, że jedno dobre szkolenie może zaoszczędzić lata prób. Najdroższe decyzje finansowe rzadko wyglądają jak wydatki. Najczęściej wyglądają jak oszczędności. Jeśli nie inwestujesz w rozwój umiejętności, ktoś inny zrobi to szybciej. Rynek nie nagradza tych, którzy wiedzą wszystko. Nagradza tych, którzy uczą się najszybciej. Fakt siódmy. Najpierw komfort, potem ryzyko. Kolejność, która nigdy nie działa. To logiczne. Najpierw ustabilizować życie, potem próbować czegoś więcej. Tyle, że to potem niemal nigdy nie nadchodzi. Komfort ma tendencję do rozrastania się. Im wygodniej żyjesz, tym wyższy koszt każdej zmiany. Inteligentni ludzie często wpadają w pułapkę optymalizowania wygody zamiast budowania dźwigni. Kupują lepsze rzeczy, lepsze usługi, lepsze rutyny, ale nie lepsze możliwości. Ryzyko odkładają na bliżej nieokreśloną przyszłość, która zawsze wydaje się mniej bezpieczna niż teraźniejszość. Ludzie, którzy dochodzą daleko, robią odwrotnie. Najpierw podejmują kontrolowane ryzyko, potem budują komfort na jego fundamentach. Komfort nie tworzy wolności. Wolność tworzy komfort. Jeśli zawsze wybierasz najwygodniejszą opcję, systematycznie oddalasz się od wersji siebie, która mogłaby grać na znacznie wyższym poziomie. Bez krótkoterminowego dyskomfortu nie ma długoterminowej przewagi. Fakt ósmy. Pieniądze są nieważne, liczy się pasja. Romantyczna bieda. To zdanie brzmi szlachetnie, niemal duchowo. Inteligentni ludzie często powtarzają je, żeby uspokoić własny konflikt wewnętrzny. Problem w tym, że pieniądze nie są celem, ale są paliwem. Ignorowanie ich nie czyni cię wolnym, czyni cię zależnym. Pasja bez modelu finansowego bardzo szybko zamienia się w frustrację, a frustracja zabija kreatywność. Ludzie, którzy budują coś dużego, nie wybierają między pasją a pieniędzmi. Łączą jedno z drugim. Rozumieją, że jeśli coś tworzy wartość, rynek wcześniej czy później to wynagrodzi, a jeśli nie wynagradza, to znaczy, że wartość jest źle zapakowana albo źle zakomunikowana. Idealizm bez pragmatyzmu prowadzi do wypalenia. Pragmatyzm bez sensu prowadzi do pustki. Najlepsi gracze myślą w kategoriach systemów. Jak robić coś, co ich interesuje, a jednocześnie skaluje się finansowo. Pieniądze nie są wrogiem pasji, są jej wzmacniaczem. Fakt dziewiąty. Nie chce się wyróżniać. Społeczny hamulec wzrostu. To bardzo ludzki odruch. Chęć dopasowania się, bycia akceptowanym. Inteligentni ludzie często nie idą za swoim potencjałem, bo nie chcą wyjść poza ramy środowiska, w którym Funkcjonują. Problem w tym, że przeciętność jest społecznie nagradzana, a wyjątkowość często karana na początku. Jeśli twoje decyzje finansowe, zawodowe i życiowe nie budzą żadnych emocji u otoczenia, to prawdopodobnie są bezpieczne, a bezpieczne rzadko prowadzi do ponadprzeciętnych wyników. Ludzie, którzy dochodzą daleko, godzą się z tym, że przez jakiś czas będą niezrozumiani, może nawet wyśmiani. To cena innowacji. Wyróżnianie się to nie ekstrawagancja. To sygnał, że myślisz niezależnie. Jeśli boisz się negatywnych opinii, oddajesz ster swojego życia ludziom, którzy nie poniosą konsekwencji twoich wyborów. Rynek nagradza tych, którzy mają odwagę być inni wystarczająco długo. Fakt dziesiąty. Najpierw więcej zarobię, potem ogarnę finanse. Logiczny błąd. To brzmi rozsądnie. Więcej pieniędzy rozwiąże problemy. Tyle, że historia pokazuje coś zupełnie innego. Bez systemu nawet większe zarobki znikają szybciej niż się pojawiają. Inteligentni ludzie często skupiają się wyłącznie na zwiększaniu przychodu, ignorując strukturę wydatków, decyzji i nawyków. Efekt. Im więcej zarabiają, tym więcej komplikacji finansowych tworzą. Lepsze zarobki bez dyscypliny nie dają wolności, dają droższe problemy. Ludzie, którzy budują stabilny majątek, myślą odwrotnie. Najpierw porządkują system, potem zwiększają skalę. Wiedzą, że pieniądze wzmacniają to, co już istnieje. Chaos wzmacniają tak samo skutecznie jak porządek. Jeśli nie potrafisz zarządzać mniejszym przepływem, większy cię przytłoczy. Finanse to nie kwestia kwoty, to kwestia struktury. Skala tylko ją obnaża. Fakt jedenasty. Czekam, aż będę gotowy. Perfekcjonizm w przebraniu gotowość to mit. Bardzo wygodny mit. Inteligentni ludzie często używają go jako eleganckiej wymówki, żeby nie zaczynać. Chcą wiedzieć więcej, umieć więcej, przewidzieć więcej. Problem w tym, że świat nagradza tych, którzy uczą się w ruchu, nie w teorii. Perfekcjonizm wygląda jak wysoki standard, ale w praktyce jest formą strachu przed oceną. Najlepsi przedsiębiorcy, inwestorzy i liderzy zaczynali, mając mniej informacji, mniej umiejętności i więcej wątpliwości, niż im się dziś przypisuje. Przewaga nie polega na byciu gotowym. Polega na byciu szybkim w adaptacji. Jeśli czekasz, aż wszystko będzie jasne, przegapisz moment. Rynek nie daje certyfikatu gotowości. Daje feedback. Czasem bolesny, ale zawsze wartościowy. Działanie tworzy klarowność. Myślenie bez działania tworzy iluzję postępu. Jeśli chcesz wyjść z przeciętności, przestań czekać. Zacznij iterować. Fakt dwunasty. Wiem wystarczająco, żeby oceniać innych. Iluzja przewagi. To bardzo podstępny nawyk. Inteligentni ludzie szybko uczą się teorii i jeszcze szybciej zaczynają krytykować cudze decyzje. Inwestycje innych są głupie, pomysły biznesowe nierealne, a ryzyko Niepotrzebne. Problem w tym, że ocenianie daje fałszywe poczucie kontroli, ale nie buduje żadnej wartości. To tania dopamina dla ego. Ludzie, którzy naprawdę rosną, zużywają energię na eksperymentowanie, nie na komentowanie. Wiedzą, że rynek nie nagradza poprawnych opinii, tylko poprawne decyzje. Krytykowanie z boku jest bezpieczne, bo nic nie kosztuje. Działanie zawsze coś kosztuje. Czas, reputację, pieniądze. Dlatego tak mało osób je wybiera. Jeśli łapiesz się na tym, że częściej analizujesz cudze ruchy niż własne, to znak, że utknąłeś. Prawdziwa przewaga nie polega na tym, że masz rację w teorii. Polega na tym, że jesteś w grze. Fakt trzynasty. Mam jeszcze czas. Najdroższe kłamstwo młodych umysłów. Czas wydaje się nieskończony, dopóki nagle nim nie jest. Inteligentni ludzie często odkładają kluczowe decyzje, bo czują, że mogą. Nauczę się później, zainwestuję później, zaryzykuję później. Problem w tym, że czas działa tylko na korzyść tych, którzy go używają. Dla reszty staje się cichym wrogiem. Największą przewagą młodych ludzi nie jest energia ani kreatywność. Jest nią długi horyzont. Jeśli go nie wykorzystasz, tracisz coś, czego nie da się odkupić żadnymi pieniędzmi. Ludzie, którzy zaczęli wcześnie, popełniali więcej błędów, ale każdy błąd pracował dla nich przez lata. Odkładanie decyzji nie eliminuje ryzyka, przenosi je w przyszłość, gdzie koszt jest wyższy. Rynek premiuje wczesne iteracje, nie perfekcyjne starty. Jeszcze czas to zdanie, które brzmi spokojnie, ale finansowo jest brutalne. Czas to narzędzie. Albo go używasz, albo on używa ciebie. Fakt czternasty. Nie potrzebuję systemów, ogarniam w głowie. Chaos, przebrany za inteligencję. To częste u ludzi bystrych. Szybko kojarzą fakty, zapamiętują liczby, łączą kropki. Myślą, że systemy są dla słabszych. Problem w tym, że ludzki mózg jest fatalnym narzędziem do długoterminowego zarządzania finansami, projektami i decyzjami. Pamięć jest zawodna, emocje zmienne, a koncentracja ograniczona. System nie jest ograniczeniem. Jest ochroną przed własnymi impulsami. Ludzie, którzy budują skalę, opierają się na procedurach, automatyzacjach i prostych regułach. Nie dlatego, że nie myślą, dlatego, że nie chcą myśleć nad tym samym po raz setny. Brak systemu oznacza, że każda decyzja kosztuje energię, a energia jest skończona. Jeśli naprawdę cenisz swoją inteligencję, nie marnuj jej na operacyjne drobiazgi. Użyj jej do projektowania struktur, które działają nawet wtedy, gdy ty masz gorszy dzień. Fakt piętnasty. Nie chcę pieniędzy kosztem życia. Fałszywa alternatywa. To brzmi jak mądrość, jak dojrzały wybór. Inteligentni ludzie często stawiają fałszywą opozycję między pieniędzmi a życiem, jakby jedno automatycznie niszczyło drugie. Problem w tym, że brak pieniędzy bardzo skutecznie niszczy jakość życia.
Wolność wyboru, spokój, dostęp do czasu i zdrowia – to wszystko kosztuje. Ludzie, którzy osiągają wysoki poziom finansowy, nie robią tego, żeby pracować bez końca. Robią to, żeby móc przestać, kiedy chcą. Krótkoterminowe poświęcenie nie jest zaprzeczeniem życia. Jest inwestycją w jego lepszą wersję. Równowaga nie polega na tym, że zawsze jest lekko. Polega na tym, że wiesz, po co zaciskasz zęby. Jeśli unikasz ambicji w imię komfortu, bardzo możliwe, że w przyszłości zapłacisz za to znacznie wyższą cenę. Pieniądze nie zabierają życia. Źle zrozumiane priorytety tak. Fakt szesnasty. Rynek jest przeciwko mnie. Mentalność ofiary w garniturze. To brzmi jak analiza, jak chłodna obserwacja rzeczywistości. Inteligentni ludzie często tłumaczą brak wyników czynnikami zewnętrznymi, sytuacją gospodarczą, systemem, polityką, rynkiem pracy. Problem w tym, że to myślenie odbiera sprawczość. Jeśli rynek jest wrogiem, to nie ma sensu grać. Ludzie, którzy osiągają ponadprzeciętne rezultaty, widzą coś innego. Każda zmiana rynkowa tworzy nowych zwycięzców. Kryzys nie zabiera pieniędzy, on je przesuwa. Pytanie brzmi, w którą stronę? Narzekanie daje chwilową ulgę, ale długoterminowo kosztuje wszystko. Umysł skupiony na przeszkodach nie widzi dźwigni. Najlepsi gracze nie pytają, czy warunki są idealne. Pytają, jak je wykorzystać. Rynek nie jest moralny ani sprawiedliwy. Jest mechanizmem. Jeśli nauczysz się go czytać, przestanie być wrogiem. Zacznie być narzędziem. Fakt siedemnasty. Pieniądze zmieniają ludzi. Strach przed własnym potencjałem. To zdanie często wypowiadają ludzie inteligentni, wrażliwi, świadomi. Boją się, że większe pieniądze zniszczą ich wartości. Problem w tym, że pieniądze nie zmieniają charakteru. One go wzmacniają. Jeśli ktoś był arogancki bez pieniędzy, z pieniędzmi będzie głośniejszy. Jeśli ktoś był hojny, będzie mógł być hojniejszy. Strach przed sukcesem często nie dotyczy pieniędzy, tylko odpowiedzialności, która za nimi idzie. Większy wpływ, większe decyzje, większa widoczność. To niewygodne, ale unikanie pieniędzy nie czyni świata lepszym. Ogranicza tylko twój wpływ na niego. Ludzie, którzy dochodzą daleko, rozumieją, że kapitał to narzędzie. Można go użyć źle albo dobrze. Rezygnacja z narzędzia nie jest cnotą, jest ucieczką. Jeśli boisz się, kim mógłbyś się stać z pieniędzmi, to właśnie tam jest obszar do pracy. Fakt osiemnasty. To się samo jakoś ułoży. Strategia bez strategii. To najbardziej niebezpieczny nawyk ze wszystkich, bo jest cichy. Inteligentni ludzie często ufają, że skoro są bystrzy, życie jakoś się poukłada. Praca będzie, pieniądze będą, okazje się pojawią. Problem w tym, że świat nie nagradza potencjału. Nagradza egzekucję. Brak planu to też plan, tyle że pisany przez przypadek. Ludzie, którzy osiągają niezależność finansową i życiową, nie zostawiają kluczowych obszarów losowi. Mają kierunek, nawet jeśli po drodze go korygują. Wizja nie musi być perfekcyjna, musi istnieć. Bez niej każda decyzja jest reaktywna, a reagowanie nigdy nie wygrywa z projektowaniem.
Jakoś to będzie działa tylko wtedy, gdy ktoś inny bierze odpowiedzialność. Jeśli chcesz życia na własnych warunkach, nie licz na szczęście. Zbuduj strukturę, w której szczęście ma gdzie trafić. Jeśli te nawyki bolą, to dobrze. Świadomość jest pierwszym krokiem do wyjścia z gry przeciętności. Teraz ruch należy do ciebie.